Agnieszka Kotońska zasłynęła dzięki programowi Gogglebox. Przed telewizorem, który wylansował na celebrytów Sylwię Bombę, Dominika Abusa czy Big Boya. O czterdzieści pięć latce pisze się głównie w kontekście jej spektakularnej metamorfozy, w ramach której zrzuciła trzydzieści kilogramów i dostosowała swój wizerunek do standardów obowiązujących dziś na Instagramie. Internauci co rusz zarzucają Kotońskiej zamiłowanie do dobrodziejstw medycyny estetycznej, ta jednak stanowczo zaprzecza krążącym pogłoskom. Jak sama przekonuje, jej sekretem mają być instagramowe filtry. Na fali popularności Agnieszce zaproponowano udział w kolejnym programie T T V dziewięćdziesiąt dziewięć, Gra o wszystko, gdzie największe gwiazdy stacji rywalizują ze sobą w różnych konkurencjach. W rozmowie z reporterem Faktu Kotońska podzieliła się swoimi refleksjami na temat swojej aparycji, którą zaprezentowała w pierwszych odcinkach Gogglebox. Celebrytka nie miała dla samej siebie litości. Jak oglądam te pierwsze odcinki, to taka wieśniara siedziała na tej kanapie, stwierdziła. Wydawało mi się, że na początku to było fajne, te różowe włosy, popalone od tego blondu, nawalone wszystkiego i niczego. Powolutku dochodziłam do pewnych zmian. Podglądałam różne celebrytki na Instagramie, wiadomo, chciałam podobnie wyglądać. No ale starej papy już się nie poprawi, no nie da rady. Także początki były śmieszne. Mimo błyskotliwej kariery w show biznesie, która trwa już od siedmiu lat, Agnieszka nie wyprowadziła się z rodzinnej Chodzieży, gdzie mieszka z mężem Arturem i synem Dajankiem. Gwiazda Gogglebox zdradziła, jakie emocje wzbudza wśród mieszkańców położonego w województwie wielkopolskim miasteczka. Faktycznie zdarza się, że ludzie podchodzą i mówią, że nie mogą się doczekać poniedziałku i nowego odcinka Goggleboxa, przyznała. Pytają, jakie programy będę komentować, jak się ubrałam. Myślę, że Chodzież już udźwignęła, że mieszkanka ich miasta występuje w telewizji. Śmieję się, że gdybym przyjechała do Warszawy, to tutaj tych celebrytów jest pełno. A w Chodzieży jestem celebrytką sama w sobie.